Idziemy góra na 15 minut rozważania. Kontynuuję naszą drogę krzyżową częstochowską. Jestem przy szóstej stacji, aby umocnić wszystkich zakonników na drodze czasów ostatecznych i zachęcać do wstępowania. Bo żeby Państwo mieli świadomość, przyjąłem do zakonu 550 zakonników, ale szkaplerzy sprzedałem 700. No więc <laughs> gdzieś oni są, nie? I kolejni chętni, więc oni gdzieś są, a wczoraj poszło ponad 20 dodatkowo, więc moja radość jest wielka, bo to nie możemy na ilość sprzedanych szkaplerzy nie odpowiada ilości przyjętych do zakonu. Czyli możemy spokojnie powiedzieć, że gotowych na bij, zabij jest minimum 700 ludzi już, nie? Minimum. Wkomponujemy się w wczorajszą uroczystość. Dzieci, niebo. To jest coś nieprawdopodobnego. To, co może dać bycie we wspólnocie. To, co później Duch Święty powie w rozważaniach. Po Matce Bożej zakonnik dla zakonnika będzie drugim filarem wsparcia. Zakonnik dla zakonnika drugim filarem wsparcia. Wstępując do zakonu czasów ostatecznych, dołączysz do szlachetnej Weroniki na drodze Chrystusowego cierpienia. Stajesz się rzadką postacią wielości zbawczych cierpień. To pięknie, wiecie, jaki ma Bóg język. Stajesz się rzadką postacią wielości zbawczych cierpień. Czyli mało jest chętnych, a jest masę zbawczych cierpień, kto nie chce podjąć. Kapujecie? Wielości zbawczych cierpień, rzadka postać. Moi drodzy, jak nam dopinguje niebo w tej bitwie. Nasze pobyty w Częstochowie to już nie jest poniżanie. Dzieci, zachowanie wczoraj w Częstochowie, tłumy, nie że garstka. Tyle jeszcze nigdy w sobotę nie było autobusów. My po raz pierwszy za 15 lat mieli parking naszego krzyża zapchany. Bo zawsze był pusty, tam nigdy nie było aut. Dzieci, to było jakby papież przyjechał.
Ludzie, którzy witali, pokłony, przyklęknięcia, miliony ujęć zdjęciowych. Już otrzymałem wiadomość, że ktoś zrobił niespodziankę i od jutra będzie, albo pojutrze będzie na internecie po raz pierwszy bogata rzeczywistość obrazowa z przekazu tego, co wczoraj było w Częstochowie. Bardzo bogata ilość fenomenalnych ponoć ujęć. Dzieci, jeśli myśmy się nie mieścili na tym placu przy bramie głównej, żeby się, to pomyślcie, na murach wszędzie ludzie patrzący, jeszcze tylu kapłanów, którzy nam się przyglądali, nie widziałem. Nawet podszedł do mnie jeden z uczniów, którego on gdzieś uczyłem, kapłan, przyznał się do mnie. Wśród tłumu, który nie pojmuje ani czasu, ani okoliczności, ale towarzyszy najważniejszym chwilom historii ludzkości bezmyślnie i instynktownie, przejmując się duchem owładniętym nienawiścią jednostek, pojawia się jedna odważna dusza mówiąca światu: oto Bóg wasz. Wczoraj tych dusz było 1500. Oto Bóg wasz. Jaka siła jest szkaplerza pokutnego. Mężczyzna, rycerz do mnie przychodzi: księże, leżę krzyżem przy ołtarzu, idzie proboszcz, cały drży, nagle ni w pięć, ni w dziesięć śpiewa Christus Vincit. Wikary, który mnie nie znosi, przyszedłem na adorację po południu, mówi mi rycerz, do kościoła ległem krzyżem w tym płaszczu. Kiedy wychodzi z konfesjonału, ręce mu drżą i dzieci, on sam nie wie, dlaczego śpiewa na głos. Christus Vincit. Żyjemy w najważniejszych historiach ludzkości. Bóg o nich powiedział w naszych orędziach. Czas się skończył. Żyjecie na ostatnich kartach Pisma Świętego. I oto pojawiają się szaleńcy. Współczesna Weronika, która mówi na głos: oto Bóg wasz. Obliczyłem wczoraj ludzi, którzy szli przede mną i obsługiwali procesję dzieci 300.
Samej gwardii kilkunastu chłopów przy początku, dzieci. Pań 50. 40 panów niosących dzieci kolumny. Kilkudziesięciu panów niesiących chorągwie. 50 niesiących obrazów. Rozumiecie, są cyfry? Trzeba 300 ludzi minimum, żeby obsłużyć to wydarzenie. Przy mnie musi być moich ludzi, bij zabij, około 20, rozumiecie? Grupa pana Grzesia, grupa mojej siostry, to jest 20 ludzi. Jak ktoś cokolwiek zrobi tak, nie trzeba, to się wali system. Ukierunkuj ruchem, dowodź tu, tam. A Matka Boża nas, dzieci, wita. Ona pozdrowiła swoją Weronikę wczoraj, moi drodzy, w Częstochowie. Ojciec kustosz w całym kontakcie ciągłym z panem Grzegorzem. Kiedy wchodzicie, kiedy my byśmy byli na mszy o 12. No ale kazałem sprawdzić na internecie, kiedy msza, w pół do drugiej. No to bo dla nas było łatwiej. Musimy teraz inaczej działać. Musi iść goniec do zakrystii i spytać się, czy jest msza o 12. Nie ma wyjścia, rozumiecie? Bo to, co piszą w internecie, bo to mielibyśmy 2 godziny więcej dzieci czasu technicznego. Ale Pan Bóg wiedział, co trzeba zrobić, dzieci. Spotkaliśmy kawalerów maltańskich. Ciekawym byłbym, jakbym im kazał złożyć przysięgę antymasońską i antymodernistyczną, czy by oni się opowiedzieli za duchem Kościoła katolickiego. Silni są w humanitaryzmie. Biskup powiedział rewelacyjne kazanie. Dzieci, kleryków uczyć, metody, mistrzostwo świata. Ale biskupa informuje, że pojęcie przejście z wiary do miłości u kawalerów maltańskich nie jest najlepsze. Kiedy wchodził dzieci krzyż, te 20 blokuje nasze wejście przed wejściem, rozumiecie? Nie zajdą na bok, dupami obróceni do całego, do ponad 1500 ludzi i wścieknięci. Ale Pan Bóg tak ich wykorzystał dla swojej chwały, Matka Boża, bo mieli uroczyście wchodzić. Dzieci zrobili 4-metrowy szpaler w głównej kaplicy, poustawiani, a tu weszli nasi ze wszystkim. Bo to się nie da opanować, to wiecie, to jest, ile było ludzi wczoraj w Częstochowie, to nie dlatego, że to się w pewnym momencie to jest machina, niech tylko ktoś coś ruszy, nie, to przy tłumie trzeba być bardzo, bardzo ostrożny, rozumiecie, bo jeden błąd, jeden wyskakuje, no po co my to przygotowali? Drze się na głos, no patrzcie się, weszli w sam środek, nie? Dzieci, Matka Boża pisze.
Na wiosnę pokazała nam rzeczywistość biskupa Długosza, czyli komedię i piekło liturgiczne przed jego majestatem. Dziś pokazała kolejną wielką tajemnicę historii. Pamiętajcie, kawalerowie maltańscy mają swoje państwo. Państwo, tak jak papież ma państwo, oni mają La Valletta na Malcie. Dzieci, ja ongiś byłem urzeczony nimi, ich historią, walką o obronę Kościoła. Jacy to byli bohaterowie na wyspie Rodos. Jak czytałem epizody walki, dzieci, jak bili się na wyspie Malcie, bo tam dopłynął sułtan. Dlatego dziś żądam od nich przysięgi antymasońskiej i antymodernistycznej, żeby to było prawdą, że są dziećmi Kościoła. To Bóg nieprzypadkowo dzieci ustawia. Gdyby zakon umieścił, że msza jest o 12, my by byli o 12, my by się z nimi nie spotkali. Dzieci to niektórzy, co byli przy mnie, mówię, przyglądnijcie się zachowaniom, ruchom. Paw to jest pikuś. Przyglądnijcie się, jak reagują na lud prosty i na znaki Boże. W różnych dziedzinach Kościoła pojawiła się choroba. Chce kupę zrobić dalej niż widzi. Dzieci, to jest ta choroba bardzo niebezpieczna. Górale to dawno stwierdzili. Jako dziecko to mnie uczyli, ten jest chory. On chce dalej coś robić niż widzi. Pamiętaj, on jest bardzo niebezpieczny. A druga diagnoza, co dziadkowie mnie uczyli, pamiętaj. Kasik byłeś i coś widziałem. I coś widziało dzieci. To. Ale to Bóg wszystko pisze. Więc kawalerowie maltańscy mają swoje państwo, rozumiecie? Mają swoich ambasadorów. Papież zawsze uznaje ich wielkiego mistrza. Kiedy on obejmuje tron. Więc dzieci, dzisiejszy tłum nie pojmuje czasu, ani okoliczności, ani nie towarzyszy, ale towarzyszy najważniejszym chwilom w historii ludzkości bezmyślnie i instynktownie, przejmując się duchem owładniętym nienawiścią jednostek.
Dzisiaj nami rządzą jednostki ogarnięte nienawiścią. Wszyscy mówią dzieci o powodzi, ale nikt nie robi resume teologicznego, że ten świat zgrzeszył. Więc Pan Bóg powiedział nam w orędziach, że katastrofy, wojny są wypadkową grzechu i są karą. Jeśli przyjmiemy ten klucz, no to moi drodzy, jest bardzo proste. PO przez mija rok władzy ich tylko lansują zło i grzech. Więc co zrobił Pan Bóg? Ukarał ich wyborców. Zachodnią ścianę Polski. Bo robimy tylko rezumę teologiczno-historyczno z przestrzeni własnych grzechów dzieci. Nikt nie patrzy na tę powódź jako karę. Rządzący obecną Polską to nie są przyjaciele Boga. Wypowiedzieli mu wojnę. Są teraz bezradni, bo mieli przygotowany tip-top plan rozprawy z Kościołem i księżmi. Rozpoczęli to. No ale im Bóg pokichał to. Muszą się zająć teraz swoimi wyborcami i dzieci dają pieniądze, walą, więc nie ma kasy na walki z Kościołem, bo tam muszą iść pieniądze, bo tam jest dzieci ogromne cierpienie. Ale nikt nie mówi, że to jest kara. Ja to nazywam kara wyborcza. Oczywiście będą mnie za to sądzili. I dalej się bawią narodem. Szefami od poszkodowanych są ci, którzy blokowali tam budowanie zbiorników retencyjnych. Dzieci, przecież ktoś powinien w końcu zawisnąć na drzewie. Jak to byli nieprzygotowani? Gerdziu wrócił nam z Niemiec i mówił, od tygodnia mówią o wielkich opadach. Niemcy całe się przygotowują do kataklizmu. To a w Polsce zajmowali się gender, aborcją, eutanazją, mordowaniem, równością płci, zdziczeniem prawnym. Kapujecie? To i mówią, że nie wiedzieli. Wrócił Niemiec Gerdziu mi powiedział, Niemcy przygotowują się na niemożebną wodę. Dzieci, ci ludzie nie pojmują czasu ani okoliczności. Przejmują się duchem owładniętym nienawiścią jednostek. Pojawia się odważna dusza mówiąca, oto Bóg wasz. Wczoraj w Częstochowie pojawiła się odważna grupa ludzi, która niosąc transparenty, chorągwie, znaki, stroje, mówiła na głos, ludzie, oto Bóg wasz.
Jak wam rozgryzę teraz teksty Ludwika Grimontfont, jednego z ojców Kościoła czasów Augustyna w Afryce Północnej, który był donatystą, później do Kościoła wrócił, jak on zapowiedział, co się wydarzy na końcu czasów ostatecznych. Dzieci, w jakiej bitwie bierzemy udział? Że wierzący, wierni Kościoła będą wyrzucani z Kościoła przez niewiernych, niewierzących, którzy przejmą władzę w Kościele. Dzieci, to się dokonało na naszych oczach, to jest. W V wieku, na przełomie IV i V, Afrykanin to przepowiedział. Czy zdajecie sobie sprawę? W czym bierzemy udział? Jakie dajecie świadectwo wiary i prawdy? Na Chrystusa Króla pasowałoby minimum, żeby 200 przystąpiło do zakonu. 300. Dzieci, budźcie się. Budźcie się. Bo musi dziś ktoś mówić na głos: oto Bóg wasz. Choć więc obraz Boga w dzisiejszym świecie zaciera się z powodu wielości grzechów, odsłania jego światu i czci na przekór tłumowi kroczącemu drogą zagłady za jednostkami pałającymi nienawiścią. To wy macie odsłonić obraz Boga światu, który jest zacierany z powodu wielości grzechów. Dzieci, dzisiaj dramat na czym polega? Że ten grzech jest uprawomacniany, jest nakazywany przez prawo państwowe. Ktokolwiek z nim walczy, macie tu przed sobą tego kapłana, jest wwodzony na sądy i rypią mu kolegia. Mnie wpitolili 45 tysięcy za to, że powiedziałem, człowiek z próbówki jest tylko produktem i nie ma duszy. Bo oni, mając władzę nadaną przez piekielną demokrację, mówią, że łamie prawo.
Zawsze wam mówiłem, bójcie się tych, którzy wam tworzą państwo prawa. To jest Hitler, Stalin. Wszystkie te dzieła, którymi świadkami jesteście, to rozpoczęła Francja. Francja jest najbardziej zdziczałym państwem, które urodziło Hitlera, urodziło Stalin. Stąd też specjalistami są od perfum, bo smród i kłamstwo trzeba jakąś wonią posmarować, aby wszyscy mówili, że Francja, fanfę, to są ci, którzy mają pompę. Amen.